<laughs>
Dzień dobry panu.
Odmowa. Aha, a potem <laughs> powiedziałem...
Ale proszę pana, nawet nie spojrzał pan, po co przyszedłem.
Słuchaj, zaraz oddzwonię, dobrze? Dobra, niech zgadnę. Złoto? Czy czapki z daszkiem? Nie, czekaj, może chcesz kupić broń? Wybacz, stary, ale nic ode mnie nie dostaniesz. Wynoś się stąd.
To nie tak. Chciałbym otrzymać kredyt studencki. Proszę, niech pan zobaczy. Mam wszystkie dokumenty.
Zaraz, moment. Medycyna? Calvin? Dostałeś się?
Tak, chcę być lekarzem.
A mojego syna nie chcieli tam przyjąć.
Przykro mi, ale to przecież nie moja wina.
Nieprawda. Właśnie, że twoja. To przez te głupie parytety, akcje afirmatywne, przez takich jak ty mój syn tam się nie dostał, więc to jest twoja wina.
Nie, miałem najwyższą średnią ze wszystkich kandydatów, więc proszę przyznać mi ten kredyt.
Najwyższą średnią? O, co ty nie powiesz? Niech no tylko... O!
Co pan zrobił?
<laughs> Ups, przykro mi.
Teraz nie da się już nic odczytać.
A to pech. Następny. Następny! Idź stąd.
Słuchaj, mamy nowego pacjenta, ale mam chyba pewien pomysł. John, chodź ze mną, proszę. Dobrze. Panie Wetmore, oto pański lekarz prowadzący, rezydent John.
Witam.
Bardzo mi miło. Wie pan co? Dopiero co pan przyszedł, a już ocalił mi pan życie, nie oddając mnie w jego ręce. <laughs> Dzięki.
Powodzenia.
Dziękuję. Ech, tak. Więc, panie Wetmore.
Mhm.
Zobaczmy. Dobrze. No więc, staruszku, zostaniesz tu jeszcze przez kilka dni, a potem będziesz wolny. Zgoda?
Zgoda.
Przepraszam, pozwolę sobie szybko zmyć
To ty?
podłogę.
<coughs> To znów ty? <coughs> Gratuluję. Wreszcie znalazłeś dla siebie odpowiednią pracę.
Długo tutaj nie zabawię. Pewien urzędnik nie chciał mi przyznać kredytu, więc muszę sam zarobić na studia.
Pewnie. A ile czasu ci to zajmie? 3 lata? 5? 10? 20?
Ile tylko będzie trzeba, żebym mógł zostać lekarzem.
Serio? No, zaczekaj chwilę. Moment. Więc pomogę ci spełnić to marzenie. Masz tu dolara za to, że tak ładnie zmyłeś podłogę.
Tom Wetmore? Jego tętnice są w kiepskim stanie. Źle to wygląda. Panowie!
Pamiętaj.
Okej.
Przepraszam, to chyba twoje. A tak w ogóle kardiogram pokazuje wysokie tętno.
<clears throat> John, wybacz, ale zostawiłeś na korytarzu akta pacjenta?
Ja? Co pan? Oczywiście, że nie. Ten salowy pewnie chciał się zabawić w lekarza i ukradł teczkę pacjenta.
Co ty wygadujesz? Leżała na tamtej ławce. Znalazłem ją przypadkiem.
Jasne. Na pewno znalazłeś ją przypadkiem. Przypadkiem ją otworzyłeś, przypadkiem przeczytałeś i przypadkiem postawiłeś absurdalną diagnozę.
To jest... Ona nie jest absurdalna.
Dość! Wgląd do teczek może mieć tylko lekarz, czyli ja. Za to ty lepiej zajmij się swoim mopem.
Witam.
Nie, niech pan to odda. To niebezpieczne.
Stary, co ty wyprawiasz? Oddaj mi moją kawę! No nie do wiary, jesteś aż tak zdesperowany, że kradniesz kawę pośrodku szpitalnego korytarza. Oddawaj mi ją!
Niczego nie chciałem panu ukraść. Chcę tylko pomóc. Widziałem kardiogram. Cierpi pan na niemiarowość zatokową.
Za to co ty wygadujesz?
Na pana miejscu nie piłbym kawy. Zwęża naczynia krwionośne. A to może mieć poważne konsekwencje.
Stary, widziałeś się ostatnio w lustrze? Twoim przeznaczeniem jest czyszczenie kibli. A? Masz sprzątać, a nie leczyć ludzi. A propos leczenia ludzi. Doktorze John, niech pan wypowie się jako specjalista. Czy kawa może mnie zabić?
Co to w ogóle za pytanie? Jasne, że nie. Kawa to życie.
Dzięki. Słyszałeś? I jak sądzisz, czyjej rady posłucham? Brudnego nieudacznika, który biega z mopem? Sprzątacza? Czy specjalisty? I wiesz dobrze, że nie dałem ci tego kredytu, bo gdybyś został lekarzem, pewnie już dawno przypadkiem byś kogoś zabił.
Twój pacjent potrzebuje dodatkowych badań. A ponadto powinien zacząć stosować specjalną dietę. Mógłbym coś doradzić.
Nie wchodź mi w paradę. To zaczyna mnie irytować troszkę.
Hej!
Hej! Sam trzymam rękę na pulsie i temu facetowi nic nie grozi. Wyraziłem się jasno?
Doktorze John, sala 13, Tom Wetmore, prawdopodobnie zawał.
Facet ma migotanie przedsionków. Wiedziałem. Proponuję zrobić kardiowersję elektryczną. John, podaj mu amiodram powoli. 2 ampułki w ciągu 2 minut, dobrze? Kontroluj EKG i ciśnienie krwi. Hej, no już, rusz się! Trzeba ustabilizować oddech, dobrze? Wiem, że jest ciężko i że się pan boi, ale da pan radę. Zróbmy to razem, dobrze? Raz, dwa, trzy.
Hej! Szybko! Ruchy! No pośpiesz się! Do dzieła, szybko, no już, szybciej, no!
Hej, hej! Co się tu dzieje? John, co tu robi ten salowy?
Prawie zabił pacjenta. Stanął mi na drodze, gdy ja reanimowałem chorego, pana Wetmora.
Co ty wygadujesz? Ocaliłem mu życie, a tobie karierę.
Postradałeś zmysły? Uważa pan, że po tym, co zrobił, powinien tu nadal pracować?
Ja chciałbym wyjaśnić.
Dosyć! Wystarczy. I myślę, że to twój ostatni dzień w tym szpitalu, więc wyjdź. Wyjdź!
To...
Co pan sądzi? Myśli pan, że to możliwe?
Myślę, że tak.
<laughs> To dobrze, ale tylko...
O, Adrian, proszę wejdź.
Chciałbym zabrać dokumenty.
Tak, czekaliśmy na ciebie.
O, a co pan tutaj robi? Przyjechał pan, żeby jeszcze bardziej mnie poniżyć?
Nie, to nie tak, jak myślisz.
Czyżby? Wie pan, że to ja ocaliłem panu życie? Chociaż nikt w tym cholernym szpitalu mi nie wierzy?
Nieprawda. Ja ci wierzę. Widziałem to. Adrian, przepraszam cię. Zachowałem się jak kompletny idiota. I od samego początku źle cię traktowałem. Nie powinienem cię oceniać po kolorze skóry. Przepraszam.
Racja, nie powinien pan. Proszę dać mi dokumenty, bo chciałbym już stąd wyjść.
Adrian, słuchaj, wiem, że pewnie nie chcesz mieć już ze mną nic wspólnego, ale chcę pomóc ci opłacić studia.
Pan? Przecież jest za późno. Rok akademicki już się zaczął.
To nic nie szkodzi. Uniwersytet jest gotowy przyjąć cię w każdej chwili.
Jak to?
Wyjaśnię ci. Dziekan to mój stary znajomy i jest pod wrażeniem tego, jak ocaliłeś życie temu mężczyźnie.
Zdolny z ciebie dzieciak. Jestem pewien, że szybko nadrobisz wszystkie zaległości. Dasz sobie radę. Co ty na to? Czy pomożesz mi spełnić twoje marzenie? Proszę.
Przepraszam.